Jadymy.
Sto wysepka z lewej, prawy trzy, banan! pięćdziesiąt beczka z prawej, pięćdziesiąt beczka z prawej! Jadę te opony! <laughs> Jeszcze trzyma lewą, kurwa, rampa z prawej! Wysepka rzadki od lewej do chuja! Lampa z prawej! Wysepka od lewej! dwadzieścia lampa z prawej! Pierdolę, kurwa! Beczka z lewej na ręcznym, ale z tym ręcznym to uważaj! dwadzieścia prawy trzy, trzymaj prawą! pięćset szykana z prawej, pięćset szykana z prawej! Chuj nie opona, kurwa!
No.
Ja pierdolę! dwadzieścia lewy trzy drzwi! Pięknie, kurwa, dawaj, dawaj, dawaj! Ale zajebiście! <laughs> Jeszcze trzymaj prawą, lewy dwa ostry! dziesięć między drzewami! Uwaga! Opony z prawej! Obrót na ręczny, uważaj na ten obrót! Kurwa, mówiłem, żebyś uważał! <laughs> dziesięć lewy trzy, dziesięć lewy trzy, lewy trzy! sto pięćdziesiąt punktów w lewo, szykana z lewej! Szykana z lewej! Lewy trzy, lewy trzy! dwieście beczka z prawej! dwieście beczka z prawej, dwieście beczka z prawej! Stawiajcie w lewo, prawy trzy, beczka z lewej! Zajebiście! Zmieńmy branżę, kurwa, na drift!